It's a necessary thing. It's a place I made up. Find out.
Siemka, więc witajcie w kolejnym filmiku na moim kanale. Dzisiaj jest trochę nietypowy filmik, ponieważ jest to zapowiedź nowej serii na moim kanale, e, ponieważ chcę wprowadzić więcej książek na ten kanał. Znaczy nie mówię, że tu będzie tylko tematyka książek, to będą też oczywiście jakieś tam haule i challenge i w ogóle jakieś kolaby z różnymi innymi osobami, ale chcę wprowadzić po prostu więcej tej tematyki książek. Haule okej, ale coś tam ulubieńcy, to nie są po prostu moje klimaty. Ja najlepiej się czuję, kiedy opowiadam Wam o książkach. Wtedy jestem w stu procentach sobą. No i chcę mieć misję, chcę Wam pokazać, że czytanie książek wcale nie jest złe. To jest coś magicznego, przenosicie się do innego świata, a przy okazji doskonalicie swój zasób słownictwa. No i oczywiście też ortografię. I chcę też Wam przekazać, że wcale, jeżeli chcecie czytać książki, nie musicie wydawać fortuny na to. E, możecie iść do biblioteki. Ja akurat płacę składkę sześć złotych rocznie i mam po prostu nieograniczoną tak naprawdę ilość książek, którą mogę wypożyczyć. To nie, że mogę wypożyczać tam chyba pięć albo sześć książek naraz. Teraz akurat wypożyczyłam trzy i będę też Wam opowiadała o tych książkach w tej serii. Ale w tej serii nie będę opowiadała tylko i wyłącznie o książkach, ponieważ moim drugim hobby jest, trzecim w sumie, bo pierwszym jest nagrywanie na YouTubie oczywiście, ale moim e, trzecim hobby jest oglądanie filmów, seriali. Filmy to nie jest to samo co książki, ale myślę, że w weekend bardzo dużo osób ogląda filmy, a często nie ma już, nie, mo- nie może po prostu znaleźć jakiegoś fajnego filmu, nie wiem, z tym aktorem, z tamtym. Nie wiecie tak naprawdę, czy to jest godne polecenia. Recenzje w internecie nie zawsze pomagają. Postaram się Wam opowiedzieć też o tych filmach w tej serii. Tak najlepiej, jak po prostu będę mogła, jakie były zalety, jakie były plusy, gra aktorska, jacy byli aktorzy, kto grał w tym filmie. Ta seria specjalnie będzie się pojawiała w czwartki, żebyście mieli czas, aby w piątek pójść do biblioteki, księgarni, kto co preferuje. Mam nadzieję, że ta seria Wam się spodoba i przyda, bo jestem mega podekscytowana, że taka seria się na moim kanale pojawi, bo chcę mieć misję. Chcę wiedzieć, że robię coś dobrego na tym YouTubie, a nie tylko gadam o kosmetykach albo o czymś innym, co tak naprawdę nie sprawia mi satysfakcji. Więc y, ta seria myślę, że będzie czymś po prostu, co zachęci Was do czytania książek, bo uwierzcie mi, naprawdę, naprawdę warto. Więc do zobaczenia w kolejnym filmiku. Pa, pa!